Wystawa Paradise sto jeden jest projektem, który trwał dwadzieścia dziewięć lat. Pierwsza fotografia pochodzi z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku, została wykonana w Tokio, a ostatnia w dwa tysiące dziewiętnastym roku, dokładnie dwudziestego czwartego maja. W tym odcinku czasu mieści się cała opowieść o zmianie, jaką przeszła fotografia, czyli z zapisu analogowego w zapis cyfrowy, i dlatego na tej wystawie mamy podział na dwie galerie. Galeria jeden to jest zbiór pięciuset ośmiu fotografii czarno-białych i kolorowych wykonanych jeszcze na negatywach. I sposób, ich sposób pokazywania jest dosyć specyficzny, ponieważ one są w takich paskach, które mają metaforycznie opowiadać o tym, że jest morze i jest las, czyli jest fala i, i jest las bambusowy, czyli elementy charakterystyczne dla, dla Japonii, oraz to, że w tej sali nie ma światła. Jest to ekspozycja pomyślana w ten sposób, że chodzimy po niej i mamy swoją latarkę i oświetlamy z tych pięciuset ośmiu fotografii te, które chcemy zobaczyć i które chcemy zapamiętać. To jest nasz, nasza, nasz wybór. Druga sala w galerii dwa to zbiór czterdziestu dwóch fotografii wykonanych w zeszłym roku, w dwa tysiące dziewiętnastym. To są wielkoformatowe fotografie sto trzydzieści centymetrów na trzysta sześćdziesiąt, przeważnie pionowe, które wiszą swobodnie, w, czyli bez ram w galerii i nie, nie są eksponowane na ścianach i są no, gigantycznymi fotografiami wykonanymi metodą zapisu cyfrowego, średnioformatową matrycą, więc ich rozdzielczość jest no, zaskakująca. Można zobaczyć właściwie dużo więcej niż normalnie oglądamy rzeczywistość gołym okiem. Są też detale, bardzo ma- małe fragmenty rzeczywistości japońskiej, które w-, też w ten sposób zostały powiększone do gigantycznych formatów i całość ma nam powiedzieć o tym, gdzie my dzisiaj jesteśmy z obrazem fotograficznym.